Znany pianista żartobliwie powiedział ślepej czarnej chłopiec, żeby zagrał na pianinie. On ma niesamowity dar. Hej, dziecko, co powiesz na zagranie czegoś dla nas? Założę się, że znasz Happy Birthday. Głos znanego pianisty Vincenta Sterlinga rozbrzmiał przez wielką salę Lincoln Arts Center, wywołując stłumione śmiechy wśród gości nowojorskiej elity muzycznej. David Thompson, zaledwie szesnastoletni, stał nieruchomo obok fortepianu Steinwaya, zaciskał dłonie na swojej białej laski, gdy niezręczna cisza wypełniła salę. Chłopiec przybył ze swoim nauczycielem muzyki ze szkoły publicznej, który zdołał zdobyć dwa bilety na najbardziej ekskluzywny koncert charytatywny sezonu. Vincent poprawił swoje smokingi Armani i uśmiechnął się do publiczności mecenatów i krytyków muzycznych. W wieku czterdziestu dwóch lat uważano go za jednego z największych interpretatorów Chopina naszych czasów, z wyprzedanymi trasami koncertowymi na całym świecie i kontraktami na miliony dolarów. Dla niego ten zagubiony chłopiec reprezentował wszystko, co było złe w polityce włączania w wydarzenia kulturalne. No dalej, nie bądź nieśmiały, nalegał Vincent, jego głos ociekający z pogardy. Jestem pewien, że nasi hojni darczyńcy byliby zachwyceni, widząc jak inwestujemy w różnorodność. Pani Patricia Wells, dyrektor fundacji organizującej, coś mruczała swojemu asystentowi o niestosowności, ale nie interweniowała. W końcu Vincent Sterling był gwiazdą wieczoru, odpowiedzialną za zebranie milionów dla instytucji. David wziął głęboki oddech, jego palce zaciskały się wokół laski. Nikt tam nie wiedział, że spędza osiem godzin dziennie ćwicząc na pożyczonym keyboardzie w piwnicy kościoła w sąsiedztwie. Nikt nie wiedział, że w wieku trzech lat potrafił odtworzyć całe symfonie, słysząc je tylko raz. A co najważniejsze, nikt nie wyobrażał sobie, że w tym momencie, gdy wszyscy widzieli go jako niewygodną przeszkodę, zapamiętywał każdą nutę, każdy akord, każdy niuans arogancji, która unosiła się w powietrzu. Właściwie, powiedział David. Jego spokojny głos przeniknął przez szmer równoległych rozmów, wolę Bacha. Vincent wydał prawdziwy śmiech. Bach, naprawdę? Jaki utwór potrafiłbyś zagrać, młody człowieku? Uśmiech znanego pianisty miał zamarznąć na jego twarzy, gdy David odpowiedział z pewnością, która istnieje tylko u tych, którzy noszą sekret zbyt potężny, by został ujawniony przed właściwym czasem. Partita numer dwa C moll, ale może jest trochę za zaawansowana dla tej publiczności. Cisza, która nastąpiła, była tak gęsta, że można było usłyszeć stukot starego zegara w holu wejściowym. Było coś w sposobie, w jaki chłopiec stał, w cichej pewności jego słów, co sprawiło, że niektórzy z gości zdały sobie sprawę, że są świadkami czegoś znacznie bardziej niż zwykłego upokorzenia.
Jeśli podoba ci się ta historia o przezwyciężaniu uprzedzeń, nie zapomnij zapisać się na kanał, aby dowiedzieć się, jak chwila kpiny zamieni się w najbardziej dotkliwą lekcję, jaką nowojorska elita muzyczna kiedykolwiek otrzymała. Vincent Sterling poczuł ukłucie irytacji wobec niespodziewanej odpowiedzi chłopca. Partita numerul dwa w C-moll było jednym z najbardziej technicznie i emocjonalnie złożonych kompozycji Bacha, znany z tego, że sprawiał trudności doświadczonym pianistom. Jak śmiał ten dzieciak sugerować, że publiczność nie jest na to gotowa, zbyt zaawansowana? Vincent powtórzył swoje słowa, przybierając ostrzejszy ton. Młody człowieku, rozmawiasz z ludźmi, którzy finansują największe orkiestry świata. Być może nie rozumiesz, gdzie się znajdujesz. Publiczność szemrała zgodnie. Margaret Rothschild, dziedziczka dynastii bankowej i główna patronka fundacji, szeptała do swojego towarzysza. Jaka niegrzeczność. Ktoś musi nauczyć tę generację trochę manier. David pozostał nieruchomy, ale coś w sposobie, w jaki trzymał laskę, subtelnie się zmieniło. Jego palce już nie drżały, wręcz były całkowicie zrelaksowane, jak u chirurga przed delikatną operacją. Vincent przerwał. Doktor Harrison Webb, dyrygent Boston Symphony Orchestra, może powinniśmy kontynuować główny program. Nie, nie, przerwał Vincent, wyraźnie zirytowany postrzeganą nieposłuszeństwem. Młody David tutaj wydaje się kwestionować wyrafinowanie naszych gości. Myślę, że sprawiedliwe byłoby, gdyby udowodnił tę sugerowaną przez siebie muzyczną wyższość. Vincent podszedł do fortepianu i zagrał pierwsze kilka taktów partity, wykonując przesadzone, niemal teatralne ruchy. Widzisz, David, to utwór, który wymaga nie tylko techniki, ale także dojrzałości emocjonalnej, co wymaga lat rozwoju. Jesteś pewien, że chcesz się tak wystawić? To, czego Vincent nie wiedział, to to, że David znał każdy niuans tego wykonania od ośmiu lat, od kiedy stracił wzrok w wypadku samochodowym, który zabrał także jego rodziców. Poświęcił każdą wolną chwilę na muzykę. Nie jako hobby, ani z powodu naturalnego talentu, ale z konieczności. Była to jego jedyna droga do przetworzenia bólu, którego słowa nie mogły dotknąć. Jego ciotka Deborah, David nauczył się na pamięć setek utworów, studiując nie tylko nuty, ale także historyczne interpretacje, regionalne wariacje i konteksty emocjonalne każdego kompozytora. Doktor Sterling, powiedział David, celowo używając złego tytułu. Zagrałeś pierwsze kilka taktów w D-dur, partita numer dwa jest w C-molu, lodowata cisza opadła na pokój. Vincent poczuł, jak krew napłynęła mu do twarzy. Świadomie zmienił tonację, żeby sprawdzić, czy chłopiec naprawdę znał utwór, ale nie spodziewał się, że zostanie poprawiony publicznie. Oczywiście było to celowe. Vincent skłamał, jego głos tracąc swoją wygładzoną gładkość. Testowałem jego podstawowe muzyczne ucho. Widzę, odpowiedział David z spokojem, który sprawił, że niektórzy goście przesunęli się niezręcznie na swoich krzesłach.
Następnie. Musisz również wiedzieć, że Bach skomponował tę partitę po śmierci swojej pierwszej żony Marii Barbary. Każdy ruch odzwierciedla etap żałoby. Dlatego grając ją poprawnie wymaga to więcej niż techniki, wymaga to znajomości prawdziwej straty. To stwierdzenie trafiło w Vincenta jak cios w żołądek. Jego własna interpretacja utworu zawsze była technicznie doskonała, ale zimna, pozbawiona emocjonalnej głębi, którą prawdziwi koneserzy zawsze zauważali, ale nigdy nie odważyli się skomentować bardzo dobrze, powiedział Vincent. Jego maska wyższości zaczęła pękać. Skoro jesteś tak kompetentny w teorii muzyki, może pokażesz nam to w praktyce? Czy wolisz kontynuować imponowanie nam swoją encyklopedyczną wiedzą? David zbliżył się do fortepianu, pozostawiając swoją laskę ostrożnie opartą o ławkę. Jego ręce znalazły klawisze z precyzją kogoś, kto zmapował tysiące klawiatur w swoim umyśle. Jedno pytanie, zanim zacznę, powiedział David, odwracając się nieco w stronę publiczności. Czy ktoś tutaj kiedykolwiek stracił wszystko, co kochał w jednej chwili i musiał odbudować swoją duszę? Nutowa po notce cisza, która nastąpiła, była inna. Już nie była to cisza społecznej niezręczności, ale rozpoznania. Niektórzy goście zaczęli zdawać sobie sprawę, że byli świadkami czegoś znacznie głębszego niż zwykła demonstracja muzyczna. Vincent poczuł dreszcz niepokoju. Było coś w postawie chłopca. Sposób, w jaki jego ręce unosiły się nad klawiszami, co sugerowało, że wieczór nie potoczy się zgodnie z poniżającym scenariuszem, który zaplanował to, czego ci zamożni ludzie nie mogli zobaczyć. To, że każde lekceważące słowo, każde współczujące spojrzenie, każda próba upokorzenia go karmiło coś znacznie potężniejszego niż oburzenie, to budziło rodzaj siły, który pochodzi tylko z cierpienia przemienionego w cel. I David miał pokazać, że lekceważenie kogoś, kto stracił wszystko, to najbardziej niebezpieczny błąd, jaki można popełnić. Pytanie Davida unosiło się w powietrzu, jak zawieszona nuta, tworząc niekomfortową ciszę, która sprawiła, że niektórzy goście przesunęli się na swoich miejscach. Vincent poczuł rosnące rozdrażnienie z powodu ciągłego nieposłuszeństwa chłopca. Wystarczy taniej filozofii, przerwał Vincent jego głos, całkowicie tracąc swoją społeczną uprzejmość. Albo grasz teraz, albo wychodzisz, żebyśmy mogli kontynuować poważny program na wieczór. Margaret Rothschild szeptnęła na tyle głośno, żeby ją usłyszano. Szczerze nie wiem, dlaczego pozwalamy na przyjście kogokolwiek. Na te wydarzenia trzeba zachować pewien standard. David skinął powoli głową, jego ręce, wciąż unoszące się nad klawiszami. Masz rację, co do standardów są naprawdę ważne. Jego głos niósł spokój, który sprawił, że doktor Webb zmarszczył brwi, jakby wyczuł coś, czego inni jeszcze nie mogli zauważyć w piątym rzędzie.
Debra Thompson natychmiast rozpoznała ton w głosie swojego siostrzeńca. To był ten sam ton, który używał przedtem, rozwiązując niemożliwe problemy matematyczne. Lub gdy miał coś zademonstrować, na co przygotowywał się w tajemnicy. Pracowała w konserwatorium wystarczająco długo, żeby wiedzieć, że David nie był tylko utalentowany, był wyjątkowy w sposób, który niewielu rozumiało. David upierał się teraz, tracąc wyraźnie cierpliwość, czy grasz, czy nie. Bo mogę zagwarantować, że nikt tu nie ma całej nocy na twoje egzystencjalne rozważania tak naprawdę. Odpowiedział David, dostosowując swoją pozycję na ławce. Chciałbym wprowadzić małą zmianę w propozycji zamiast partity numer. Jakieś propozycje na coś bardziej edukacyjnego dla publiczności? Vincent zaśmiał się pogardliwie. Edukacyjne dziecko, rozmawiasz z ludźmi, którzy finansują całe konserwatoria, co dokładnie mógłbyś nas nauczyć? David odwrócił się nieco w stronę publiczności. Jego ślepe oczy zdawały się widzieć przez społeczne maski, które wszyscy nosili. A co powiesz na pokazanie różnicy między poprawnym graniem nut a graniem muzyki? Murmur przeszedł przez publiczność. Niektórzy goście wymienili zdziwione spojrzenia, podczas gdy inni wydawali się oburzeni sugestią, jak śmie on, szepnęła Patricia Wells do swojego asystenta, jak gdyby ktoś taki jak on mógłby odróżnić wyższą technikę od tego, co on myśli, że potrafi zrobić. Vincent poczuł, że traci kontrolę nad sytuacją. To dziecko wyraźnie próbowało manipulować publicznością, stworzyć jakąś dramatyczną chwilę. Nadszedł czas, aby zakończyć tę szaradę raz na zawsze bardzo dobrze, powiedział Vincent, przechodząc do fortepianu, skoro chcesz dać lekcję. Najpierw ja pokażę, jak partita powinna być zagrana przez kogoś, kto faktycznie studiował muzykę. David odsunął się od ławki, pozwalając Vincentowi usiąść. To, czego słynny pianista nie zauważył, to prawie niezauważalny uśmiech, który pojawił się na twarzy chłopca. Nie był to uśmiech nerwowości, ale kogoś, kto właśnie postawił swojego przeciwnika dokładnie tam, gdzie chciał. Vincent zaczął grać ze swoją zwykłą precyzją techniczną. Każda nuta była na właściwym miejscu, każdy takt doskonale odmierzony. To było imponujące przedstawienie umiejętności muzycznych wypracowanych przez dziesięciolecia formalnego szkolenia. Gdy Vincent grał, David zamknął oczy i zrobił coś, czego nauczył się lata temu. Zapamiętał nie tylko nuty, ale każdy niuans interpretacji, każdy wybór stylistyczny, każda mikropałka w swoim umyśle. Fotografował całe wykonanie, katalogując każdy element, który mógłby wykorzystać przeciwko swojemu przeciwnikowi. Deborah obserwowała swojego siostrzeńca z mieszanką dumy i niepokoju. Wiedziała, że ta koncentracja to ta sama, którą David wykazywał, gdy spędzał godziny studiuje nagrania mistrzów dawno zmarłych, analizując ich interpretacje, jak detektyw badający dowody. Doktor Webb, siedzący w trzecim rzędzie, również zauważył coś innego w postawie chłopca. Była w nim spokojność, która przypominała mu wielkich wykonawców sprzed lat, definiujące kariery występy spokój, który nie wynikał z rezygnacji, ale z absolutnego przygotowania.
Vincent zakończył partitę dramatycznym gestem. Wyraźnie zadowolony z siebie, publiczność oklaskiwała grzecznie, niektórzy komentując jego nieskazitelną technikę i dojrzałą interpretację. A teraz, powiedział Vincent, wstając i gestykulując wielkodusznie w stronę fortepianu, zobaczmy, jak zinterpretujesz ten utwór, który jest wyraźnie poza twoimi możliwościami. David zbliżył się ponownie do ławki, ale zanim usiadł, zrobił coś niespodziewanego. Zwrócił się do publiczności i powiedział: zanim zacznę, chciałbym, żebyście wiedzieli coś o muzyce, którą właśnie usłyszeliście. Vincent zmarszczył brwi. O czym ty mówisz, partita numer? Nie zostało napisane jedynie jako ćwiczenie techniczne. David kontynuował swoją opowieść, przejmując autorytet, który sprawił, że cały pokój zwrócił uwagę. Bach skomponował to jako dialog z żalem. Każdy ruch reprezentuje inną fazę żałoby po stracie swojej żony Marii Barbary. Niektórzy goście pochylili się do przodu, zaintrygowani zmianą tonu. Pierwszy ruch, który David kontynuował, reprezentuje zaprzeczenie. Muzyka odmawia akceptacji rzeczywistości straty. Drugi to gniew przeciwko Bogu, przeciwko przeznaczeniu, przeciwko samej muzyce, za niepowodzenie w przywróceniu zmarłych do życia. Vincent przewrócił oczami. Każdy pierwszoroczny student wie, że nie imponujesz nikomu podstawowym kontekstem historycznym. David znów się uśmiechnął, ale tym razem uśmiech dotarł do jego oczu. Masz rację. Kontekst historyczny jest łatwy do zapamiętania, ale doświadczyć tego bólu osobiście to zmienia wszystko. Usiadł przy pianinie i położył dłonie na klawiszach. Różnica, doktorze Sterling, między twoją interpretacją a moją nie jest techniczna. To, że ty zagrałeś nuty, które napisał Bach, a ja zagram łzy, które wylał. Cisza, która nastąpiła, była inna niż poprzednie. W powietrzu unosiło się elektryczne oczekiwanie, jakby każdy czuł, że zaraz będą świadkami czegoś niezwykłego. W piątym rzędzie Debra zacisnęła pięści. Wiedziała, że David nie tylko zagra muzykę, lecz odsłoni duszę obcym, którzy spędzili cały wieczór go nie doceniając. Było to zarówno odważne, jak i przerażające. Vincent pozostał stojąc obok pianina. Jego wyraz twarzy oscylował między irytacją a rosnącym niepokojem. Było coś w sposobie, w jaki chłopiec stał. Cicha pewność jego ruchów sugerowała, że ta noc nie skończy się tak, jak planował. David wziął głęboki oddech i zamknął oczy. W swoim umyśle nie był już w tym pokoju pełnym ludzi, którzy go gardzili, lecz wrócił do tamtego strasznego dnia sprzed ośmiu lat, kiedy obudził się w szpitalu i odkrył, że nigdy więcej nie zobaczy twarzy swoich rodziców, że nigdy więcej nie zobaczy niczego. Gdy jego dłonie dotknęły pierwszych nut partity, w sali wydarzyło się coś magicznego. To nie były tylko te same nuty, które Vincent zagrał kilka minut wcześniej. To były te same nuty przekształcone przez przeżycia, przez prawdziwy ból, przez autentyczną stratę, która ukształtowała każde włókno istnienia Davida.
Wtedy każdy zrozumiał, że kompletnie nie docenili tego niewidomego chłopca z przedmieścia, nie tylko jego umiejętności techniczne, ale także emocjonalną głębię, którą nosił w sobie i że zamierza wykorzystać każdą uncję zgromadzonego cierpienia, by przekształcić swoje upokorzenie w coś zrenie, czego żaden z nich nigdy nie zapomni. Pierwsze dźwięki, które wydobyły się z pianina, sprawiły, że Vincent Sterling niechcący cofnął się. To nie były tylko te same nuty, które zagrał kilka minut wcześniej. To były te same nuty przekształcone przez duszę, która znała ciemność i odnalazła światło w muzyce. David zagrał partitę, jakby rozmawiał bezpośrednio z Bachem przez wieki. Każda fraza muzyczna niosła ciężar jego własnego doświadczenia. Brutalne zaprzeczenie straty w wieku ośmiu lat. Gniew przeciwko światu, który widział go tylko jako przeszkodę i w końcu transformatywna akceptacja, która ukształtowała jego święty związek z muzyką. Mój Boże, szeptał doktor Webb, pochylając się do przodu na swoim krześle. W swojej czterdziestoleciowej karierze muzycznej nigdy nie słyszał takiego wykonania o takiej głębokości emocjonalnej. Vincent poczuł, jak jego nogi drżały. Technika chłopca nie była tylko nieskazitelna, była lepsza od jego własnej. Fragmenty, które zagrał z wysiłkiem skupienia, płynęły z palców Davida jak krystalicznie czysta woda, naturalna i nieuchronna jak oddychanie. Margaret Rothschild, która kilka minut wcześniej szydziła z arogancji chłopca, miała teraz łzy spływające po starannie umalowanych policzkach. Muzyka Davida nie była tylko technicznie doskonała, była transformatywna, dotykała miejsc w jej duszy, których zapomniała, że istnieją. Jak to możliwe? Szeptała Patricia Wells do swojego asystenta. Jej głos drżał z prawdziwej emocji. Odpowiedź przyszła w postaci samej muzyki. David nie tylko grał partitę, opowiadał przez nią swoją historię. Pierwszy ruch stał się narracją dziecka, które straciło wszystko w jednej chwili. Drugi to gniew nastolatka zmuszonego do poruszania się w świecie, który widział go jako niższego, zanim go poznał. Vincent patrzył, sparaliżowany, gdy jego własna interpretacja była systematycznie demontowana i przebudowywana w coś nieskończenie potężniejszego. Każdy wybór muzyczny, który dokonał przez dziesięciolecia, technicznie poprawny, ale emocjonalnie pusty, był odsłaniany przez surowy geniusz chłopca, który próbował upokorzyć. Gdy David doszedł do trzeciego ruchu, w pokoju wydarzyło się coś nadzwyczajnego. Ruch, który reprezentuje akceptację i transcendencję w filozofii Bacha, nabrał niemal duchowego wymiaru. David już nie grał dla publiczności, grał przez nich, łącząc każdą osobę w pokoju z uniwersalnym doświadczeniem straty i odrodzenia. Vincent szeptał. Doktor Webb, jego głos obciążony podziwem. Ten chłopiec.
On jest jednym z największych naturalnych talentów, jakich kiedykolwiek byłem świadkiem. Vincent poczuł, jak coś roztrzaskało się w jego klatce piersiowej. To nie było tylko jego duma, to był cały układ wyższości, który zbudował przez całe swoje życie. Ten ślepy, czarny chłopak z getta nie tylko był lepszy od niego, był lepszy od każdego pianisty, jakiego Vincent kiedykolwiek znał. Cały pokój był teraz całkowicie cichy, z wyjątkiem transcendentalnej muzyki płynącej z fortepianu. Ludzie, którzy przyszli tam, by popisywać się swoim statusie społecznym, teraz byli konfrontowani z czymś autentycznym i zbyt potężnym, by zostać zignorowanym lub zdeprecjonowanym. Dawid zbliżał się do klimaksu partity. Wtedy Vincent zdał sobie sprawę z pełnego zasięgu swojej własnej arogancji. Każdy ruch chłopca ujawniał lata intensywnych studiów, zaciętej dyscypliny i zrozumienia muzyki, które przewyższało formalne wykształcenie. To nie był amatorski talent, to był GeniuszMuzyczny, który został ulepiony w przeciwnościach. Zapamiętał całą naszą rozmowę, mruczał Vincent do siebie. Uderzenie realizacji jak piorun, każdy lekceważący ton, każde słowo pogardy, wiedział dokładnie, co robił. Deborah Thompson z piątego rzędu uśmiechnęła się przez łzy. Obserwowała, jak David ćwiczył aż do krwawiących rąk, studiował nuty w alfabecie Braille'a do późna w nocy, zapamiętywał interpretacje mistrzów dawno zmarłych. Teraz wreszcie świat był świadkiem tego, co zawsze istniało. Vincent rozejrzał się po pokoju i zobaczył swoje własne zniszczenie, odbite w twarzach elit muzycznych. Margaret Rothschild patrzyła na niego z wyrazem, który łączył rozczarowanie i obrzydzenie. Doktor Webb powoli potrząsał głową, wyraźnie ponownie oceniając wszystko, co myślał o Vincencie Sterlingu. Jak śmiesz, Patricia Wells szeptała, jej spojrzenie skierowane na Vincenta, próbować upokorzyć dziecko z tak niezwykłym darem. Vincent próbował ułożyć odpowiedź, ale słowa umarły mu w gardle. Nie było wyjaśnienia, które mogłoby usprawiedliwić to, co zrobił. Spróbował użyć swojej uprzywilejowanej pozycji, by zniszczyć chłopca, który reprezentował wszystko, czym muzyka powinna być. Czysta, szczera i przekształcająca. David zakończył partitę z delikatnością, która sprawiła, że cisza, która nastąpiła, wydawała się święta. Jego dłonie pozostały na klawiszach na chwilę, jakby zapełniając pakt z muzyką, którą właśnie uwolnił. Kiedy wreszcie wstał i odwrócił się, by spojrzeć na publiczność, na jego twarzy nie było aroganckiego triumfu, tylko cicha godność kogoś, kto podzielił się swoją duszą i wiedział, że uczcił zarówno Bacha, jak i swoją własną podróż. Owacja, która nastąpiła, była niezwykła dla tego pokoju. To nie były tylko oklaski, to było jednoczesne uznanie, przeprosiny i celebracja.
Ludzie wstali, jakby byli w obecności czegoś boskiego. Vincent stał nieruchomo, obserwując, jak jego reputacja była przepisywana na żywo. Każda osoba w pokoju teraz wiedziała, że próbował zniszczyć muzyczny geniusz z czystego uprzedzenia w ciągu piętnastu minut. David całkowicie zniszczył obraz, który Vincent budował przez dziesięciolecia. Pan Sterling, powiedział doktor Webb, zbliżając się z wyrazem, który łączył rozczarowanie i pogardę. Myślę, że mamy wiele do omówienia dotyczącego przyszłości pańskiego kontraktu z naszą orkiestrą. Margaret Rothschild wyciągnęła telefon, a Vincent instynktownie wiedział, że wieść o jego upokorzeniu będzie krążyć wśród elity kulturalnej, zanim nawet opuści budynek. David zbliżył się do Vincenta, wyciągając rękę. Dziękuję za możliwość zagrania, doktorze Sterling. Czasami musimy zmierzyć się z naszą własną muzyką, by zrozumieć, kim naprawdę jesteśmy. Vincent potrząsnął dłonią chłopca drżącymi palcami, w końcu rozumiejąc, że nie tylko był świadkiem niezwykłego występu, ale także swojego całkowitego społecznego upadku. Kiedy David otrzymywał gratulacje od całej elity obecnej, Vincent Sterling, człowiek, który próbował użyć przywileju, by zniszczyć talent, odkrył, że muzyka, podobnie jak sprawiedliwość, ma swoje własne sposoby na równoważenie szali życia. Sześć miesięcy po tamtej nocy w Lincoln Art Center David Thompson przechadzał się korytarzami prestiżowego Juilliard School of Music jako student pełnego stypendium. W wieku siedemnastu lat stał się najmłodszym studentem w historii instytucji, który otrzymał pełne stypendium. Doktor Harrison Webb, który był świadkiem jego miażdżącego występu, osobiście zadbał, aby David otrzymał najlepsze możliwości edukacyjne. Talent takiego rodzaju pojawia się raz na pokolenie, powtarzał każdemu, kto kwestionował inwestowanie tak wiele w chłopaka z getta. Sala prób, w której David spędzał poranki, miała widok na centralny park w wyraźnym kontraście do wilgotnego piwnicy kościoła, gdzie nauczył się grać. Ale ważniejsze niż otoczenie było uznanie. Jego nauczyciele nie traktowali go jako projektu charytatywnego, ale jako przyszłego mistrza, który ozdobi każdą scenę, na której wystąpi. Margaret Rothschild, która wyśmiewała go tamtej nocy, teraz osobiście finansowała jego program studiów i założyła fundację, aby zidentyfikować inne talenty muzyczne pomijane w biednych społecznościach. Ten chłopak nauczył mnie, że przywilej bez celu to tylko strata. Ona wyznała to w wywiadzie z The New York Times, podczas gdy David rozkwitał. Vincent Sterling stanął w obliczu bardzo innej rzeczywistości. Jego kontrakty z głównymi orkiestrami zostały anulowane. Jeden po drugim. Nagranie występu Davida i okrutna próba upokorzenia, która mu towarzyszyła, stały się wiralne, zdobywając miliony wyświetleń i miażdżące komentarze o uprzedzeniach podszyte elitaryzmem kulturowym.
Vincent spróbował europejskiej trasy, ale nawet tam historia go dogoniła. Krytycy muzyczni pisali recenzje, które kwestionowały nie tylko jego technikę, ale także jego człowieczeństwo. Sterling gra poprawne nuty, ale jego muzyka pozbawiona jest duszy, którą widzieliśmy w tym młodym geniuszu, napisała wpływowa krytyczka Guardian, Patricia Wells. Dyrektor fundacji została zmuszona do rezygnacji po publicznym ujawnieniu, jak pozwoliła, aby wydarzenia charytatywne stały się arenami dla uprzedzeń. Zarząd fundacji jasno dał do zrozumienia, że utożsamianie wizerunku instytucji z dyskryminacją jest nie do przyjęcia w żadnych okolicznościach. Deborah Thompson obserwowała swojego siostrzeńca przygotowującego się do kolejnego solowego występu w Carnegie Hall, tym razem jako główny artysta, nie tylko tolerowany widz. Zastanawiała się nad tym, jak wypadek, który pozbawił Davida wzroku, ujawnił także dar, który może nigdy by nie zakwitł w normalnych okolicznościach. Czy nie czujesz złości z powodu tego, co się stało? Zapytała, gdy David stroił swoje nowe skrzypce Stradivariusa wypożyczonego od fundacji Rothschild. David uśmiechnął się. Jego palce znajdując struny z znajomością kogoś, kto zamienił przeciwności w sztukę. Ciotka Vincenta Sterlinga dała mi największy prezent mojego życia tej nocy, dał mi publiczność. Ironia nie umknęła mu. Vincent próbował wykorzystać swoją pozycję, by zniszczyć chłopca, którego uważał za gorszego, ale niechcący stworzył okazję dla prawdziwego muzycznego geniuszu, by ujawnił się światu. W noc występu w Carnegie Hall David grał przed wyprzedaną publicznością, która obejmowała celebrytów, krytyków muzycznych, a siedzącą z przodu Margaret Rothschild, teraz jedną z najbardziej gorących zwolenniczek programów włączenia muzycznego. Vincent Sterling oglądał transmisję na żywo z swojego pustego mieszkania w Queens, Ttakimgi, aby przenosił się po utracie apartamentu na Manhattanie. Każda nuta, którą David zagrał, była przypomnieniem jego własnego moralnego i zawodowego upadku. Gdy David zakończył swój główny występ, poruszająco piękną interpretację tej samej partity, która wszystko zmieniła, podszedł do mikrofonu, by podziękować publiczności. Muzyka nie należy do żadnego z nas, powiedział. Jego głos rozbrzmiewał przez historyczną salę. Istnieje po to, by łączyć ludzkie serca, niezależnie od naszego pochodzenia czy wyglądu. To jest prawdziwa demokracja sztuki. Owacja trwała piętnaście minut. Ludzie płakali otwarcie. Nie tylko z powodu piękna muzyki, ale z uznaniem, że byli świadkami czegoś transformującego. Lekcji o tym, że prawdziwy talent zawsze znajduje swoją drogę, nawet w obliczu najokrutniejszych przeszkód. Dwa lata później David wydał swoją pierwszą płytę, która stała się najlepiej sprzedającym się albumem muzyki klasycznej dekady.
Vincent Sterling nadal udzielał prywatnych lekcji w szkole społecznościowej. Jego międzynarodowa kariera została na zawsze zniszczona przez jego własną arogancję. Różnica między nimi nie polegała tylko na ich sukcesie zawodowym, ale na sposobie, w jaki każdy z nich wybrał wykorzystać swój talent. David użył swojej muzyki, by podnosić innych, zakładając programy edukacyjne w niedostępnych społecznościach. Vincent użył swojej, by wynieść się ponad innych, dopóki nie odkrył, że wysokości zbudowane na uprzedzeniach zawsze się zawalą. Historia Davida Thompsona stała się legendarna w kręgach muzycznych, nie tylko ze względu na jego nadzwyczajny talent, ale także na udowodnienie, że prawdziwa doskonałość artystyczna nie zna barw, klasy społecznej czy ograniczeń narzuconych przez tych, którzy boją się wielkości w innych. Jak zawsze mówił David do młodych uczniów stających w obliczu dyskryminacji, najlepszą zemstą nie jest zniszczenie tych, którzy cię skrzywdzili, ale zbudowanie czegoś większego, niż mogliby sobie kiedykolwiek wyobrazić. Czy kiedykolwiek byłeś świadkiem marnowania talentu z powodu uprzedzeń? Jak zareagowałeś, gdy zobaczyłeś niesprawiedliwość podszytą tradycją? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach i subskrybuj kanał, aby dowiedzieć się więcej historii, które dowodzą, że prawdziwa wartość zawsze zwycięża puste przywileje.